Tour de Silesia, druga edycja nocna. Zaczynamy. W tegorocznej nocnej edycji Tour de Silesia weźmie udział dwustu uczestników, co znaczy, że zainteresowanie ciągle rośnie. Jest to taki swoisty wstęp do głównej edycji Tour de Silesia, która odbywa się siedemnastego lipca w tym roku. To, co charakteryzuje edycję nocną, to to, że kolarze muszą zmierzyć się po prostu z jazdą w nocy, co jest takim nieodłącznym elementem jazdy na dłuższych dystansach ultra i zarazem dobrym wstępem do tego, żeby po prostu zacząć swoją przygodę z takim rodzajem kolarstwa.
Ogień na tłoki!
Trzy, dwa, jeden, ogień! Ogień!
Na Tour de Silesia startuję już drugi raz, pierwszy raz w edycji nocnej. Jestem bardzo ciekawy, jak trasa będzie przebiegała, czy będą silne podmuchy wiatru. Zobaczymy, pojedziemy, wszystko przed nami.
No, droga nie jest ciężka, dwie górki może były takie cięższe, jak na górala, chłopaki tutaj na lepszych rowerach zachrzaniają. Super pogoda, atmosfera jest idealna, jesteśmy na punkcie kontrolnym, już pojedzeni, napici, śmigamy dalej.
Cześć, Kamil z Radlina z grupy trzeciej. Jest to moja druga edycja nocna w Tour de Silesia. Raz startowałem w dziennej, ale jakoś ta noc rządzi się innymi prawami i jakoś bardziej e, mnie na nią ciągnie. Jedziemy z grupą znajomych, w sumie sześciu osób. Teraz czekamy na grupę dojazdową. Trasa super, e, trochę podjazdów, ale asfalt jak najbardziej dobry i zadowolony jestem bardzo, jak dotychczas.
Jak wrażenia?
Wrażenia?
E, bardzo fajnie, tak.
Bardzo fajnie.
Mój, mój to był już drugi e, wyjazd.
Mój pierwszy.
E, w zeszłym roku byłam na trzystu, w tym roku nocny, a w lipcu planujemy trzysta.
Tak.
E, no ale górki są jeszcze w tej chwili dla mnie ciężkie. Na szczęście później było przyjemnie. Fajnie, żeśmy gonili.
Dobra zupa, fajny czas. Dobra organizacja.
No, myślę, że tyle.
Polecamy.
Trasa była rewelacyjna, świetne asfalty, kawałeczek był jakiegoś czegoś pięćset metrów słabego.
Ale za rok będzie ok, bo by położą.
Cel był taki, żeby zdążyć przed świtem. Prawie się wyrobiliśmy, ale nadłożyliśmy tam dwadzieścia parę kilometrów i dlatego się nie wyrobiliśmy, ale za rok się poprawimy.